Teraz wyżej żółto-czarni i zmuszają do błędu swojego przeciwnika. Jest okazja, aby szybko zaatakować bramkę gości. Adam Paran wycofuje piłkę do Rafała Kulińskiego. Kuliński na raty, ale pokonuje Artura Kowalczyka. I od 16 minuty mamy wynik 1-0 dla Ruchu Radzionków. Takich spokojnych, pewnych, czasami prostych, ale skutecznych interwencji było jak najwięcej. A teraz Ruch szybko przeniósł się na połowę rywala. Bartosz Nawrocki trafia do bramki, tym razem gol uznany, asystę notuje Kamil Kopeć, a Ruch Radzionków od 27 minuty wygrywa już 2-0. Rafał Kuliński do Andrzeja Piecucha. Piecuch zostawił Szromkowi. Szromek świetnie obrócił się z piłką, trafia do siatki i Ruch Radzionków wygrywa 3-0. Bardzo ładna była ta akcja Ruchu Radzionków. Bardzo ładne było zachowanie w szesnastce rywala Michała Szromka. No bo widzę tutaj w okolicy środkowej linii boiska kierownika drużyny Ruchu, więc znowu będziemy mieli zmianę, ale póki ta zmiana nie nastąpiła, popatrzmy, co dzieje się na placu gry. A tam piłkę do siatki pakuje Andrzej Piecuch, wykorzystuje swoją okazję bezbłędnie i Ruch Radzionków od 69 minuty wygrywa z Unią Rędziny już 4-0. Kilka minut temu w tym samym miejscu Marcin Kowalski. Teraz jest okazja na gola dla Ruchu. Wykorzystuje błąd Unii Rędziny Bartosz Nawrocki. Jest 5-0 dla żółto-czarnych. Ale ładnie przejął piłkę Szymon Siwy. Teraz jest już Kacper Zalewski. Zalewski przewraca się w polu karnym. I co? I mamy rzut karny. Piłkę na 11 metrze ustawił sobie Bartosz Nawrocki. Czy będzie hat-trick i 6-0 dla Ruchu? Tak jest! Bartosz Nawrocki bezbłędnie wykorzystuje tą jedenastkę. Ruch Radzionków od 88 minuty wygrywa z Unią Rędziny 6-0.